Dzień dobry, dzień dobry. Na wiosnę pokazywałam Wam, jak wysiewać pelargonie. I słuchajcie, te wszystkie pelargonie, które tutaj przede mną stoją, to są pelargonie, które były wysiane z nasion na początku marca. Mamy pelargonie rabatowe, czyli te, które mają tutaj właśnie te piękne kwiaty takie stojące w górę. I mamy też pelargonie bluszczolistne. Jak wchodzicie sobie do mnie na relację na Instagramie, to Wam ostatnio pokazywałam, jak mam u siebie w ogrodzie przydomowym takiej dużej donicy, głębokiej. Ona mieści 3 worki z ziemią, tą 20-litrową, nie wiem, no, czyli ile? 3 razy 2, 60 litrów, taka ogromna donica i słuchajcie, tamta pelargonia zwisająca, ta bluszczolistna jest tak ogromna, ma tyle liści, że aż szok. Tu jest donica mniejsza, więc tutaj ta pelargonia niestety aż tak okazała nie jest. I macie tutaj przynajmniej czarno na białym, że wysiewanie pelargonii jest bardzo opłacalne i że to się udaje i że pelargonia już w pierwszym roku może wyglądać po prostu przepięknie, tak? Mamy już końcówkę sezonu. U niektórych z Was już były przymrozki, u mnie jeszcze nie, no ale nie ma co tutaj patrzeć, tylko już trzeba działać, bo o ile, znaczy, może nie musicie nic robić z pelargoniami, jeżeli nie chcecie ich zimować, ale jeżeli chcecie zimować pelargonie, no to warto by było już zdjąć je z tych balkonów, tarasów i już o nie zadbać i już przygotować je do zimowania. Bo jak przeoczymy ten moment, no to jedna mroźna noc może nam po prostu te pelargonie zabić i na przyszły rok już pokaźnych sadzonek nie będziemy mieli. Wszystkie donice, które tutaj mam, wszystkie będę zimowała tutaj w altance na działce. Te, które mam w ogrodzie przydomowym, będę zimowała w pomieszczeniach jasnych, ale takich, gdzie temperatura jest zimą w okolicach 10 stopni. Słuchajcie, to są naprawdę świetne pomieszczenia, w których można to zimować, ale też jak mieszkaliśmy w bloku, to wszystkie moje pelargonie zimowałam w piwnicy, gdzie mieliśmy dosłownie takie maluteńkie okienko, czyli praktycznie tego światła nie było prawie wcale. I też z powodzeniem można w takich warunkach pelargonie zimować. Można też, co też właśnie jak się idzie osiedlem na spacer, patrzy w okienkach, często widać, że ludzie zimują pelargonie po prostu na parapetach w mieszkaniach i też te pelargonie można w ten sposób przechować, tylko że ta pelargonia wtedy wymaga zupełnie innej pielęgnacji. Może właściwie to się na tym też skupmy, bo jeżeli na przykład nie macie żadnego ogrodu zimowego, żadnej altanki, gdzie nie ma mrozów, też nie macie żadnych piwniczek, to jedyną opcją do przechowywania pelargonii jest właśnie trzymanie jej na parapecie w domu. I teraz Na parapecie jest ciepło. Zazwyczaj zimą, tak, mamy kaloryfery pod spodem, temperatura na tych parapetach jest wyższa. I taka pelargonia nie będzie zapadała w sen zimowy. Ona będzie właściwie całą zimę wyglądała tak i żeby właśnie do wiosny w dobrej kondycji ją przetrzymać, to dajemy jej nawóz cały czas. Nie przestajemy jej podlewać, nie przestajemy jej nawozić, bo ona ma wystarczającą ilość światła do tego, żeby żyć cały czas. A w momencie, kiedy macie jakieś takie pomieszczenia, gdzie chcecie sobie zimować, bo w ogóle, o, przypomniało mi się, w tym roku byłam na Mistrzostwach Świata Metod Feeder w Portugalii i w naszej bazie, gdzie spaliśmy, przed oknem właśnie były pelargonie. Przez pierwszy dzień nie zauważyłam, co to jest za roślina, ale później właśnie jak już tak się przeszłam tam obok, patrzę, mówię, to jest pelargonia, słuchajcie, taka wysoka. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć zdjęcia i wam tutaj pokażę. Ogromna, ogromna roślina i ewidentnie może zimować w ogrodzie, jak są do tego odpowiednie warunki. Niestety w Polsce takich warunków nie mamy, trzeba o nią zadbać i tutaj mamy właśnie te wszystkie pelargonie. Jeżeli chodzi o pelargonię rabatową, czyli tą tutaj, to pielęgnacja jest niesamowicie prosta. Wiecie, co robicie? Chodźcie. Bierzemy sobie taką pelargonię i patrzymy, jak ona tutaj rośnie. Tu mamy podstawę, tak, korzeń. I bierzemy sobie praktycznie wszystkie pędy, przycinamy. Gdzie tam widzicie, że coś wychodzi, ją sobie tutaj skracamy. Skracanie spowoduje, że ta roślina nie będzie potrzebowała już nawozu, nie będzie potrzebowała podlewania praktycznie wcale, jak będzie w takich pomieszczeniach, o których Wam wspominałam. A dodatkowo takie przycięcie sprawi, że ta pelargonia niesamowicie się rozkrzewi. Na wiosnę, znaczy nie na wiosnę, bo pelargonię wybudzamy w lutym, ja będę Was wołała właśnie do filmików, żeby przypomnieć, że słuchajcie, czas zadbać o pelargonię, czas je wybudzać. A wtedy możecie sobie wskoczyć na te filmiki i zobaczyć, jak to robić. Będziecie widzieli, że z każdego cięcia praktycznie wszędzie wyszły nowe przyrosty, nowe pędy. Ale w zależności od tego, jaki będą miały dostęp do światła, te rośliny będą albo ładne, albo takie bardzo, bardzo wyciągnięte i słabiutkie, blade. Tak, widzicie? Wszystkie pędy skrócone. I te liście, które tutaj są, na razie zostają. Te kwiatostany poprzycinam, bo w takich warunkach one już się nie będą dobrze rozwijały. Roślina niepotrzebnie się będzie tutaj wysilać i tyle. Usuwamy liście, jak po tygodniu zobaczycie gdzieś jakieś suche liście, to je po prostu usuwamy. I tak postępuję z każdą pelargonią. Bluszczolistne Też można śmiało sobie przezimować. I bluszczolistne najlepiej jest chwycić w jednym miejscu i tniemy, skracamy. One też się rozkrzewią, też będą ładnie się rozrastały na wiosnę. O, zostaje to tutaj do kompostownika, albo możecie sobie zrobić nowe sadzonki. Jak przycinamy pelargonię w ten sposób, to wystarczy z jednej pelargonii. O, właśnie, weźmy sobie taką, której jeszcze tutaj nie przycinałam. Sprawdźmy, ile sadzonek pelargonii mogę mieć z jednego egzemplarza. Poprzycinam tak, jak się należy i zaraz będziemy liczyć, zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. To zostaje na zimę, a tutaj popatrzcie. Mamy tyle pędów, które przycięłam i z każdego pędu praktycznie po dwie sadzonki zaraz uzyskam. Zobaczcie, to są wszystkie sadzoneczki, które możemy sobie podzielić i mieć następne. Taką sadzonkę tutaj. Pozbywamy się tych kwiatostanów stąd, bo one bardzo mocno osłabiają roślinę. Oberwę te liście, żebyście lepiej tutaj widzieli. O, to jest jedna sadzonka. Pozbywamy się nadmiaru liści, ponieważ nie mamy korzeni, więc te wszystkie duże usuwamy. Zostawiamy coś takiego. Tu bierzemy sekator albo najlepiej nóż tapeciak, ponieważ jest bardzo ostry. Robimy ostre cięcie i taki kawałek wkładamy do ziemi, normalnie doniczkowej do kwiatów. I po 2 tygodniach macie ukorzenioną nową sadzonkę. I każdą do osobnej doniczki. I dzięki temu macie mnóstwo sadzonek, które przez zimę możecie trzymać właśnie na parapetach okiennych, a na wiosnę wsadzić do większych donic, żeby mieć mnóstwo nowych roślin. I tak samo tutaj przycinamy i mamy. I wtedy najlepiej z tego tutaj podzielić na dwie, ponieważ to jest osobna sadzonka i to jest osobna sadzonka. Także myślę, że z tego, co tutaj przycięłam, to jakieś 10 sadzonek minimum mam. I one wszystkie w przyszłym roku będą pięknie wyglądać jak te. Także śmiało działajcie. Jest na to teraz czas, jest w miarę jeszcze pogoda. Wykorzystajcie na pracę w ogrodzie i na zdobywanie nowych roślin. <laughs>